Witajcie! Dziś zabieramy Was w wyjątkową podróż. Opuścimy na chwilę karty dawnych kronik, by przenieść się do współczesnego Połańca, ale nie martwcie się, historia wciąż będzie nam towarzyszyć na każdym kroku.
Dokładnie, bo historia tam jest, wszechobecna.
Bo miasto i gmina Połaniec to właśnie takie miejsce, gdzie bogate dziedzictwo historyczne nie jest tylko muzealnym eksponatem, ale żyje i harmonijnie łączy się z nowoczesnością. I oczywiście, kiedy myślimy Połaniec, od razu nasuwa się uniwersał Tadeusza Kościuszki, który wrył się w naszą tożsamość narodową.
Absolutnie kluczowy moment.
Poszukamy jego śladów, spacerując wokół kopca Kościuszki, ale zajrzymy też do wiekowych kościołów, zobaczymy dawny żydowski cheder i poczujemy atmosferę rynku.
Tak, to taki spacer obowiązkowy, można powiedzieć.
Ale to tylko jedna strona medalu. Połaniec to także miejsce pełne energii i zapraszające do aktywnego wypoczynku. Sprawdzimy, co oferuje nowoczesny ośrodek sportu i rekreacji, jak wyglądają spływy kajakowe Czarną, Wschodnią czy Wisłą i dokąd prowadzą nowe ścieżki rowerowe. A na finał skarby przyrody, rezerwat Zamczysko Turskie i widoki z nadwiślańskich tarasów.
Brzmi jak plan. Od historii po naturę.
Nasza misja na dziś. Przegląd tego, co w Połańcu najciekawsze. Taka skondensowana lekcja historii połączona z relaksem i odkrywaniem współczesności.
Zaczynajmy.
Zaczynajmy. Dobrze. Rozpakujmy tę historię. Korzenie Połańca są naprawdę imponujące. Pierwsza pisemna wzmianka. Już 1191 rok. Dotyczy drewnianego kościoła świętej Katarzyny.
Niesamowite, prawda? XII wiek.
W XIII wieku to już była siedziba kasztelanów, ważny ośrodek administracyjny. Prawa miejskie nadano w 1264 roku. Co ciekawe, sam Kazimierz Wielki zdecydował o przeniesieniu miasta na jego obecne miejsce.
I to była decyzja o ogromnym znaczeniu strategicznym. Miasto znalazło się na trakcie królewskim z Krakowa do Sandomierza, co było kluczową arterią komunikacyjną Królestwa Polskiego.
Główna trasa, można rzec.
Dokładnie. Do tego dochodziła spławna Wisła, naturalna autostrada dla handlu zbożem i innymi towarami. Położenie Połańca przez wieki determinowało jego rozwój i znaczenie. No, to było coś.
Aż dochodzimy do momentu, który na zawsze zapisał się w historii Polski. Rok 1794.
Tak. Uniwersał Połaniecki.
To właśnie tutaj, w Połańcu, 7 maja 1794 roku Kościuszko ogłosił swój słynny uniwersał.
Ten dokument, który obiecywał chłopom wolność.
Dokładnie. Formalnie przyznawał chłopom wolność osobistą i, co ważne, ograniczał pańszczyznę. To był akt o fundamentalnym znaczeniu.
Choć insurekcja ostatecznie upadła.
Niestety tak, ale uniwersał pozostał symbolem. Symbolem dążeń do modernizacji społecznej, do jakiegoś nowego ładu.
A jak Połaniec pielęgnuje tę pamięć dzisiaj? Jak to wygląda współcześnie?
Przede wszystkim poprzez Kopiec Kościuszki, usypany w 1917 roku w setną rocznicę śmierci naczelnika, jest widocznym znakiem tej historii.
Widziałam zdjęcia, robi wrażenie.
Ale pamięć to nie tylko pomniki, wiesz, odzyskania praw miejskich w 1980 roku, po ponad stuletniej przerwie.
A właśnie, ta przerwa była długa.
Bardzo długa. I to odzyskanie praw też było takim symbolicznym nawiązaniem do tego dziedzictwa. Kamień pamiątkowy na rynku przypomina o tym fakcie. Nawet herb biały orzeł na czerwonej tarczy, wsparty na czarnym rogu myśliwskim, on też czerpie z tej bogatej przeszłości.
Ale historia Połańca to nie tylko Kościuszko. Wspomniałeś o utracie praw miejskich, to efekt represji po powstaniu styczniowym, prawda?
Tak, w 1869 roku, podobnie jak wiele innych miast Królestwa Polskiego zaangażowanych w powstanie, carska Rosja karała w ten sposób. To pokazuje, jak historia narodowa splatała się z lokalną, no.
A ten nowszy kamień milowy?
Budowa elektrowni w latach 70. XX wieku. To ona dała początek współczesnemu, dynamicznemu rozwojowi Połańca, przyciągając nowych mieszkańców, inwestycje.
Zmieniła miasto.
Zdecydowanie. Fascynujące jest tutaj to, jak te różne warstwy historii od średniowiecza, przez epokę kościuszkowską, zabory, po czasy PRL i współczesność, jak one wszystkie tworzą dzisiejszą tożsamość tego miejsca. To jest naprawdę ciekawe.
Przejdźmy się więc śladami tej historii po samym mieście. Zacznijmy od Sakrum. To dość ciekawe. Jest XVIII-wieczna kaplica Matki Boskiej Różańcowej, no i zaraz przy niej znacznie młodszy kościół Świętego Marcina. Też już zresztą historyczny, ponad 120 lat. Źródła podają, że zbudowano go między 1890 a 1899 rokiem. Taki dialog starego z nowszym, prawda?
Dokładnie. A kawałek dalej, przy ulicy Mieleckiej, mamy coś naprawdę wyjątkowego. Murowany cheder z 1748 roku.
Cheder, czyli żydowska szkoła religijna.
To jeden z niewielu zachowanych śladów po licznej społeczności żydowskiej, która przez wieki współtworzyła historię i kulturę Połańca. Niestety wspaniała drewniana synagoga z 1727 roku została zniszczona podczas II wojny światowej. Jej replikę można dziś podziwiać w skansenie w Sanoku, co samo w sobie świadczy o jej wartości historycznej i artystycznej.
Szkoda, że oryginał nie przetrwał.
Wielka szkoda.
A serce miasta, rynek, jak tam jest?
To miejsce, które, wiesz, dobrze oddaje charakter współczesnego Połańca. Z jednej strony historyczny układ urbanistyczny, zwarta zabudowa, urokliwe kamieniczki, z drugiej nowoczesne elementy małej architektury, fontanny, ławeczki, latem nawet kurtyna wodna.
Ciekawym przykładem adaptacji jest budynek dawnej remizy strażackiej z 1931 roku, w którym dziś mieści się punkt gastronomiczny. To pokazuje, jak można z szacunkiem wykorzystywać historyczną tkankę miasta, nadając jej nowe funkcje.
To ważne, żeby te stare budynki żyły. Na rynku znajdziemy też wspomniany kamień upamiętniający odzyskanie praw miejskich w 1980 roku i zabytkową studnię. A niedaleko na skwerze przy Żapniowskiej i Głowackiego stoi granitowy pomnik Tadeusza Kościuszki.
Tak, autorstwa znanego rzeźbiarza Adama Myjaka, odsłonięty w 1984 roku. Solidny, granitowy pomnik.
Ale historia insurekcyjna w Połańcu to nie tylko pomnik naczelnika. Są też inne miejsca.
O tak, warto zwrócić uwagę na te mniej oczywiste ślady. Przy ulicach Kilińskiego i Kubika znajduje się cmentarzyk Kosynierów oznaczony prostym metalowym krzyżem.
Cmentarzyk Kosynierów.
Spoczywają tam żołnierze Kościuszki, ci, którzy zmarli z ran odniesionych pod Racławicami, ale też polegli w lokalnej potyczce z Rosjanami 13 maja 1794 roku. Takie miejsce, które skłania do refleksji nad ceną walki o wolność. No, robi wrażenie.
W okolicy rynku historia jest dosłownie na każdym kroku. Przy Żapniowskiej stoi barokowy posąg świętego Jana Nepomucena z 1738 roku, strzegący dawnych przepraw. A na Podskalu skromny głaz wskazuje miejsce, gdzie stał dom Jana Majewskiego. Tutaj robi się naprawdę ciekawie.
Aha, legenda?
Bo to właśnie tam, według lokalnej tradycji, miał kwaterować Kościuszko w maju 1794. Legenda dodaje barwne szczegóły. Naczelnik miał pisać uniwersał siedzący na wygodnym fotelu ze świńskiej skóry.
Ze świńskiej skóry. Ciekawe.
Tak, a na pożegnanie wyrył diamentem na szybie swoje inicjały TK.
No proszę, TK na szybie. Te legendy, choć często trudne do zweryfikowania, są niezwykle ważne, prawda? Budują lokalną tożsamość, ożywiają historię, sprawiają, że staje się ona bliższa, bardziej ludzka.
Dokładnie.
Pokazują, jak wielkie wydarzenia historyczne odciskają piętno na pamięci małych społeczności. To jest super.
Zostawmy na chwilę historię, bo Połaniec to przecież nie skansen. Miasto żyje teraźniejszością i inwestuje w przyszłość, zwłaszcza jeśli chodzi o rekreację i sport.
Flagową inwestycją jest Ośrodek Sportu i Rekreacji. Co tam znajdziemy?
Oj, dużo. To nowoczesny kompleks, który naprawdę robi wrażenie. Jest część kryta z basenami, saunami, jacuzzi, a także baseny zewnętrzne, bardzo popularne latem.
Czyli coś dla każdego przez cały rok.
Tak. Do tego korty tenisowe, skatepark, siłownie plenerowe. To pokazuje takie strategiczne myślenie o jakości życia mieszkańców, stworzenie miejsca, gdzie można aktywnie spędzać czas.
Szczególnie ciekawa wydaje się oferta dla miłośników kajakarstwa. Słyszałam, że rzeki są tam piękne.
Zdecydowanie. OSiR ma własną wypożyczalnię sprzętu, można dostać dwuosobowe kajaki, nawet z przyczepami do ich transportu, żeby sobie podjechać. A co najważniejsze, jest gdzie pływać. Malownicza rzeka Czarna, taka bardziej dzika trochę, spokojniejsza wschodnia, idealna na rodzinne spływy, no i oczywiście królowa polskich rzek, Wisła. Jest też specjalnie przygotowana trasa Rytwiany-Winnica.
A, ta od LGD.
Tak, stworzona przez lokalną grupę Działania do Rzeczy Wisły, taką organizację wspierającą lokalny rozwój, ze stanicami, wiatami, tablicami informacyjnymi, wszystko ładnie przygotowane. Jeśli połączymy to z szerszym obrazem, zobaczymy, że miasto konsekwentnie inwestuje w obiekty sportowe dostępne dla wszystkich. Przy szkołach powstały nowoczesne kompleksy. Boiska do siatkówki plażowej, piłki nożnej ze sztuczną trawą, bieżnie, boiska wielofunkcyjne.
Czyli standard już wysoki.
Tak. Jest też stadion miejski, na którym gra lokalny klub Czarni Połaniec, a OSiR organizuje zajęcia dla najmłodszych, jak Aktywny Junior.
Czyli dbają o ruch od małego.
Dokładnie.
A dla tych, którzy wolą spokojniejsze rozrywki albo szukają czegoś dla dzieci, oprócz placów zabaw.
Też coś się znajdzie. A jeśli chodzi o kulturę?
Działa prężnie Centrum Kultury i Sztuki z bogatą ofertą warsztatów, koncertów.
Organizują mnóstwo wydarzeń. Mają też nowoczesne kino Pegas, kręgielnię i Galerię Kościuszkowską, gdzie można zobaczyć eksponaty związane z insurekcją, ale też wystawę archeologiczną.
Czyli kultura i historia w jednym miejscu.
Tak. A latem Centrum Wydarzeń Plenerowych staje się muszla koncertowa przy ulicy Królowej Jadwigi. Tam się dużo dzieje na świeżym powietrzu. W zespole szkół, który nosi imię oddziału partyzanckiego AK Jędrusie.
Legendarny oddział.
Bardzo. Działa tam Izba Pamięci poświęcona właśnie Jędrusiom. To nie jest takie typowe muzeum, można tam zobaczyć oryginalny sztandar, zdjęcia, osobiste pamiątki partyzantów, a nawet przeczytać wiersze jednego z nich, Zbigniewa Kabaty. Wiesz, to miejsce ma niesamowity ładunek emocjonalny. Naprawdę czuć ducha tamtych czasów.
Rozumiem. Podobnie jest chyba w szkole podstawowej imienia Kościuszki.
Tak, tam są aż dwie izby. Jedna poświęcona patronowi Tadeuszowi Kościuszce z replikami mundurów i uzbrojenia z epoki.
A druga?
Druga to izba regionalna, Która gromadzi przedmioty codziennego użytku, narzędzia rolne, elementy strojów, wszystko to, co pozwala zrozumieć, jak żyli przodkowie mieszkańców tych ziemi. Taka podróż w czasie, ale do życia codziennego.
To bardzo cenne.
Bardzo. Pamięć o żołnierzach Armii Krajowej jest też obecna w przestrzeni publicznej. Na skwerze przy ulicach Zajączka i Madejńskiego stoi pomnik z poruszającym cytatem Zbigniewa Kabaty. Zostanie po nas jak otwarta rana. Karta historii naszą krwią pisana. To pokazuje, jak ważna jest dla lokalnej społeczności pamięć o trudnych momentach XX wieku.
Mocne słowa. Wyjdźmy teraz poza granice samego miasta. Okolice Połańca też mają sporo do zaoferowania, zwłaszcza miłośnikom przyrody i pięknych widoków. Wisła, prawda?
Przede wszystkim Wisła. Rzeka w tym rejonie tworzy malowniczy przełom między Połańcem a Winnicą. Warto wybrać się na tarasy widokowe, roztacza się stamtąd naprawdę piękna panorama Doliny Wisły.
Jednym z takich punktów widokowych jest Winna Góra. To miejsce z wieloma warstwami historii, prawda?
<laughs> Brzmi intrygująco.
Niezwykłe ciekawe miejsce. Archeolodzy odkryli tu ślady osadnictwa z X-XIII wieku. Według kronikarza Jana Długosza to właśnie na Winnicy stał pierwszy połaniecki kościół pod wezwaniem świętej Katarzyny. Dziś jego miejsce upamiętnia krzyż z kamieniem.
Czyli tam zaczęła się historia parafii.
Można tak powiedzieć, ale to nie wszystko. Nieopodal znajduje się kolejny kamień pamiątkowy, tym razem w miejscu dawnej kaplicy świętego Mikołaja. I to właśnie przy tej kaplicy, jak głosi tradycja, Kościuszko miał podpisać Uniwersał.
A jeszcze bliżej ujścia rzeki Czarnej do Wisły widać pozostałości wałów i fosy grodziska kasztelańskiego. Te wzgórza, doliny, ślady dawnych budowli, to wszystko są niemi świadkowie przeszłości. Winnica to doskonały przykład miejsca, gdzie na niewielkiej przestrzeni kumulują się ślady różnych epok, od wczesnego średniowiecza po czasy insurekcji. Trzeba tylko nauczyć się je dostrzegać i, interpretować.
Niedaleko Połańca leży też wieś Ruszcza, a w niej co tam ciekawego?
Zabytkowy dwór szlachecki z przełomu XVIII i XIX wieku, otoczony pięknym starym parkiem. Dwór przechodzi obecnie rewitalizację, ma tam powstać filia biblioteki, a także sala konferencyjna i miejsca noclegowe.
O, czyli będzie żył na nowo?
Tak, to świetny przykład ratowania zabytków i nadawania im nowych funkcji, które służą lokalnej społeczności. Bardzo pozytywne.
A w parku rośnie prawdziwy pomnik przyrody, słynny dąb Kościuszki.
Prawdziwy gigant. Ma ponad 500 lat, a jego obwód mierzony kilka lat temu wynosił imponujące 822 cm.
8 metrów z hakiem. Niesamowite.
No robi wrażenie. Legenda oczywiście wiąże go z naczelnikiem, miał on pod nim odpoczywać podczas swego pobytu w Połańcu w 1794 roku. Czy tak było naprawdę? Trudno powiedzieć. Ale sam fakt istnienia takiego drzewa i związanej z nim legendy jest niezwykle cenny. To jest żywy pomnik.
Zostając przy przyrodzie, trzeba wspomnieć o rezerwacie Zamczysko Turskie w Tursku Małym. Co to za miejsce?
To niewielki, bo liczący zaledwie 2,5 hektara, ale bardzo ciekawy rezerwat. Utworzono go w 1979 roku, głównie dla ochrony pięknego, starego drzewostanu lipowego. Niektóre lipy mają około 200 lat, rosną tam też okazałe graby i wiązy.
Piękne stare drzewa.
Ale nazwa Zamczysko nie jest przypadkowa. Na terenie rezerwatu zachowały się pozostałości XVI-wiecznych fortyfikacji ziemnych, wały i fosa. Co więcej, według Długosza, to właśnie w tym rejonie w 1241 roku doszło do krwawej bitwy rycerstwa polskiego z Tatarami podczas ich najazdu na Polskę.
Czyli bitwa z Tatarami i stary las w jednym miejscu.
Dokładnie. Historia i przyroda znów się tu splatają. Niesamowite miejsce.
A dla tych, którzy wolą bardziej aktywne formy kontaktu z naturą? Wędkarstwo? Rower? Są jakieś możliwości?
Jak najbardziej. Okolice Połańca to dobre miejsce dla wędkarzy. Można próbować szczęścia w Wiśle, Czarnej Wschodniej czy na Zalewie na Wschodniej. Jest też znane gospodarstwo rybackie Sieragi w Kamieńcu, specjalizujące się w hodowli karpia. Można sobie kupić świeżą rybę.
A rowery?
Tak, a jeśli chodzi o rowery, to miasto mocno inwestuje w infrastrukturę. Ma powstać 7,5 kilometra nowych ścieżek rowerowych. Połączą one osiedle mieszkaniowe z elektrownią i poprowadzą wałami w Zawadzie w kierunku Winnicy.
Czyli będzie można bezpiecznie pojeździć.
Tak, to uzupełnienie istniejącej sieci i wyraźny sygnał, że miasto stawia na ekologiczny transport i rekreację. Nie można też zapomnieć o oddanym w 2014 roku kilometrowym moście drogowym na Wiśle.
Ten nowy most.
Tak, to nie tylko ważne połączenie komunikacyjne między województwami świętokrzyskim i podkarpackim, ale też sama w sobie atrakcja widokowa. Można się zatrzymać i popatrzeć na Wisłę.
Zatem co to wszystko oznacza? Nasza podróż po mieście i gminie Połaniec powoli dobiega końca. Staraliśmy się pokazać, jak bogate jest to miejsce. Od dziedzictwa Kościuszki, przez zabytki miasta z rynkiem, starymi kościołami i hederem na czele, po nowoczesne oblicze z ośrodkiem sportu i rekreacji, kajakami i ofertą kulturalną, a do tego piękno przyrody. Przełom Wisły, Dąb Kościuszki, rezerwat Zamczysko.
To właśnie ta wielowymiarowość jest chyba największą siłą Połańca. Można tu przyjechać na lekcję historii Polski, dotknąć kluczowych momentów naszych dziejów, można obcować z piękną nadwiślańską przyrodą, można też po prostu aktywnie spędzić czas, korzystając z nowoczesnej infrastruktury.
Dla każdego coś miłego.
Dokładnie.
Co istotne, widać tu świadome działanie, dbałość o dziedzictwo, czego przykładem jest choćby rewitalizacja dworku w Ruszczy, idzie w parze z inwestowaniem w przyszłość, jak budowa nowych ścieżek rowerowych czy wspomniany most. To miejsce, które szanuje swoją przeszłość, ale patrzy śmiało w przyszłość. To się czuje.
Wróćmy na koniec do tej legendy o inicjałach Kościuszki wyrytych na szybie w domu Majewskiego. Szyba nie przetrwała, fotel ze świńskiej skóry też pewnie zaginął. To przypomina, jak ulotne potrafią być materialne ślady historii.
Niestety tak bywa. Czas robi swoje.
Ale społeczności takie jak ta w Połańcu nieustannie pracują, by pamięć nie zginęła. Czynią to przez pomniki, izby pamięci, muzeum, ale też przez podtrzymywanie takich właśnie opowieści i legend.
To prawda. Te niematerialne ślady są równie ważne, a może nawet ważniejsze, bo żyją w ludziach, w ich opowieściach przekazywanych z pokolenia na pokolenia.
Z tą myślą Państwa zostawiamy i serdecznie zapraszamy do Połańca, by odkryć jego historię i współczesność na własną rękę.
Dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję również.